Dzień dobry. Dzisiaj dwudziestego marca, zaczynamy, można powiedzieć, wiosnę. Doczekaliśmy się. Tu na pierwszym planie miłek wiosenny, ale ja dzisiaj częściowo poopowiadam z moich doświadczeń o pierwiosnkach, prymulkach. A więc zapraszam na filmik. Tu mamy pierwiosnek ząbkowany, on jest na nóżce. I on również, kochani, lubi się wysiewać. Tu mamy kolor biały, tam dalej mamy kolor różowy. Tutaj zobaczcie, mamy sieweczkę, już taka troszeczkę większa. A co nam powstało? Mami taki bardziej fiolet jasno-niebieski. Tutaj widzę kilka kwiatków ma różowych, taka mieszanka nam powstała. Każdy pierwiosnek lubi y, półcieniste stanowisko, no chyba że naprawdę ma mokro, no to może rosnąć na słońcu. Ja mam bardzo ciężką ziemię, która utrzymuje wilgoć i pierwiostki niektóre mam na słoneczku. Kolejny pierwiosnek to Siebolda. Też również kwiatki ma wzniesione do góry. Jest bardzo dużo kolorów. On, kochani, po przekwitnięciu zanika i trzeba pamiętać, żeby nie hakać w tym miejscu, ponieważ przez lato zniszczymy jego pędy i oczywiście trzeba podlewać te miejsce. To nie tak, że pierwiosnka nie ma, to nie podlewamy. Trzeba dalej dbać o jego wilgoć. Tu również jest Siebolda, tylko tu jest odmiana o listkach bardzo żółtych, wczesną wiosną, później przebarwiają się na zielony kolor. Tych właśnie Siebolda jest kilka odmian, mam biały, mam szczępiony, różowy, także kilka kolorów jest i mam wszędzie powtykane, gdzie coś rośnie, żeby nie przehakać korzonków, bo on się ładnie też właśnie rozrasta przez pędy. Jest tam, a tutaj powstała sadzoneczka. Dzisiaj nawet w miarę cieplutko, a mieliśmy noce po minus siedem wczoraj, dzisiaj minus dwa, a przedwczoraj minus pięć. Ale prymulki, kochani, nie boją się przymrozku. Tu jest młoda sieweczka, którą dzisiaj pobierałam z od matecznej rośliny, bo się ładnie wysiała. Nożem robię kółko i przenoszę. No i oczywiście można podlać. Lubię, jak się pierwiosnki czy tam prymulki yy, wysiewają. To jest sieweczka, zobaczcie, ma przepiękny kolor. A tutaj są trzy siewki. I zobaczcie, jakie uzyskały kolory. Ta jest, ma dużo większy kwiat i jest jaśniejszy. Ta ma mniejszy kwiat, jest ciemniejszy. A zobaczcie na to, jaki piękny kolor powstał. Zawsze pokazuję Wam sieweczki.
Żeby nie hakać, bo naprawdę są malutkie, ale można uzyskać ładną kompozycję. Oczywiście będą, tu są irysy, to one będą zabierane, ale dopiero po przekwitnięciu. Tutaj jest pierwiosnek z kolorem zielonym. Zielony ma kwiatek, kwitnie najdłużej i również ma ziemię ciężką. Pamiętajcie o podlewaniu. A jeżeli kupimy pierwiosnki w sklepie ogrodniczym albo jak są w marketach, to kochani, one, oni są w doniczce w takiej ziemi torfowej. Radzę wyciągnąć, oczywiście jak pierwiosnki przekwitną, radzę wyciągnąć, wsadzić do wody i oczyścić z tego torfu i dopiero wsadzić pierwiosnki do gruntu. Ten torf latem wysycha, niszczy nam korzenie, a zimą gromadzi wodę i rozpycha nam korzenie pierwiosnków. Tu mamy pierwiosnek po zimie, już częściowo pousuwałam im liście. Po prostu wyciągam uszkodzone, żeby choroba nie wchodziła do środka. A tak zobaczcie, prezentują się sieweczki. To jest sieweczka pierwiosnka. Naprawdę idzie tego nie zauważyć. Także to maleństwa będą pikowane na jesień. Tutaj kolor niebieski. Też się bardzo ładnie rozrósł. Była jedna sadzonka, żeby ją podzielić. Bierzemy, wtykamy nóż w tym miejscu i podważamy. I przenosimy w inne miejsce, żeby pięknie się rozrastał. Tutaj już rośnie może z trzy lata pierwiosnek. Zobaczcie, jak się wysiał. Ładnie się porozrastał. A żeby był dużo ładniejszy, muszę go, kochani, przyrzadzić i powtykać tam, gdzie puste miejsce wczesną wiosną. Czyli teraz zaglądamy, gdzie nie ma miejsca. Ja będę sadzić tam, gdzie pozostałości są patyczków po lilii, tylko tak delikatnie, żeby nie uszkodzić tej, która wychodzi. Będę wiedziała, że nie hakamy, bo tam jest lilia, bo rośnie pierwiosnek. Rosną między krokusami, krokusy zaczną zanikać, prymulka się wyłania. Tak samo zobaczcie, wszędzie porozsiewały nam się, tam jeszcze brunerę widzę. Ten będzie miał jakiś taki ciemny kolor, bardzo ciemny, a tam jasny, jasny, ciemny, różowy z żółtym środeczkiem. I tu kolejne siewki, zobaczcie, jak się ładnie powysiewały.
Tu kolejna odmiana, czyli pierwiosnek japoński. Również jest na nóżce, unosi się do góry, kwitnie na różowo. Mam jasny róż, ciemny róż, zależy jak się wysiał. I biały, ale biały to powiem Wam, że u mnie z nim ciężko. Również się wysiewa i sieweczki to akurat już podrosła. O tutaj zobaczcie, to jest sieweczka pierwiosnka. Czyli co trzeba wiedzieć o pierwiosnkach? Jak mają słoneczko, to ziemia musi być wilgotna. Nie można utrzymywać go na pełnym słońcu bez podlewania, bo nie da nam rady. A gdy kupimy pierwiosnek, ten dopiero akurat puszcza. Pamiętać oczyścić go z ziemi, tej, która jest w doniczce, bo rozsadzi na zimę, a latem porozrywa korzenie, bo wysycha ten torf. Ten był kupiony w tamtym roku, bardzo mi się podobał. Zobaczymy, czy będzie w tym roku taki sam. Kwiat gdzieś na tą wysokość. Po przekwitnięciu oczyściłam go ładnie z ziemi, tej torfowej. On zanikł praktycznie. No bo, no jak to po przesadzeniu, po odrywaniu kilka korzeni, ale pięknie zaczął odbijać, tylko go podlewałam. No i w tym roku pokażę, na co go stać. Był tylko jeden, także czekamy, bo kilka się sztuk porobiło. No, to chyba tyle o pierwiosnkach, także pamiętać, na pełnym słońcu nie sadzimy, gdy sucho. Tam kolejne poletko się zrobiło w iryskach, a tutaj moje cebulice, które powymieniały przekwitnięte krokusy. A między nimi, zobaczcie, wychodzą pierwiosnki, pierwiosnki Siebolda. Później będą inne kwiatki i tak wszystko się będzie wymieniało. Tu ładny kolor powstał. Prymulki dopiero się rozwijają, więc dopiero będziemy podziwiać ich kolorek. Dobra, kochani, dziękuję Wam za obejrzenie. Ja się biorę za pikowanie tych, co wysiały się w tamtym roku. Ten jeszcze ponczusiów nie ma, zobaczcie, one się wysiały w tamtym roku. I tutaj zabrałam w tamtym roku na jesień maluchy. I zobaczcie, jaki piękny kolor powstał. Też muszę je zabrać, bo tu kokoryczka mi wychodzi. No to papaja, zabieram się za ogarnianie, bo niby kwiaty wychodzą, a jakoś dalej brudno. Ponakrywane, trzeba poodsłaniać, bo ciepło. Cześć!